Boże, ale nud, gdzie jest ten ercie O, się chau, hejka ale Kurde, hecha. słuchajcie! Słuchajcie, jakie jaja. Dobra, teraz to jest mocne. To jest jaja? mocne. No co tam musi nie jaja dosłowne, zegarek znalazłem na śmietniku, patrzcie! Hokaj, ty pokaż znowu grzebiesz jaki... w tych śmieciach. Grzebie, no bo tutaj są fajne rzeczy, nie, jaki nie raz do znalezienia, stary. ale patrzcie na patrzcie jakiś. Ikor. się nie da nawet takiego. Ale stary Masz. Ale fajny taki kolekcjonerski ale, ale, ale tutaj na tym zegarku, nie wiem czy widzicie, jest taki jeden czerwony, ludzki guzik. Widzicie go? Taki na maletym na no. palca dosłownie. No naciśniemy, no, no, to podobno można się cofnąć w czasie naprawdę klikaj go klikaj go, go please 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 serio dobra dobra to jak klikam a, nie, nie. czekajcie czekajcie, czekajcie. Klikaj, klikaj. dlaczego klikaj. się cofnąć w czasie no bo ja, ja, ja chcę się cofnąć w czasie chcę wiesz nie popełnić wszystkich błędów które popełniłem i w ogóle no właśnie a co jeśli a co jeśli nie wrócimy z przeszłości no to bardzo dobrze wszystko możemy zacząć od nowa dobra trzy, dwa, jeden. Ej, co się stało widzowie widzieliście to nie no o, o Boże. za to o Boże. za to należy się sub z i łapka w górę, co nie? Jezu, my jesteśmy dziećmi! Ja nie wyraz nie mówię! Coś ty co zrobił? Co się stało? Jezu z my jesteśmy dziećmi, kochani, ja się muszę na, na nowo nauczyć mówić, czekajcie, bo ja, ja, ja tak nie mogę żyć. Ma, ja... Mamy wady w wymowy. To? Co to jest? To jest książka, no bo ja cię muszę na trochę trzytać. I chyba... Czekaj, dobra. no dobra, trochę już lepiej, trochę lepiej mówię. Ja tak nie chcę być, ja nie wiedziałem, że my się aż tak cofniemy. No. Ja cię pićcie! Ja, sumie... Gdzie iPada, gdzie mój iPad? Kurde, w sumie mi się podoba takie życie. Fajnie Ecie, to jest, dobra. Ej, co, co robimy? Właśnie. Znaczy, to jest na iPadzie w stile Plainlot. Tak. Yohui! Ej, co, ej, co, a gdzie co masz zegałek? Zegarek? zegarek? Ej, zaraz, właśnie, gdzie mój zegarek? Nie ma zegarka! Zyma ja... zegarka! Jezu, ja my gdzie teraz wrócimy. O co? Ej, hej, ten chyba miał rację, my już nie wrócimy do normalności. O nie, Jezus, my będziemy zawsze dziećmi teraz? Sigma! No my to spoko! To jest najlepszy czas, bezpieczeństwo! Prawda! Dobre, ee. Ej, to mi się to podoba, w takim razie trzymajcie iPady! O Jezus, ej, ja nie Sigma. mogę wejść po tych szorach, one są za duże trochę. Za sz no duże, trzymaćko. Na zapis zostanę nudetmi, mi się to nie podoba. Słuchajcie, może mi się pana, uda Ja nie jakoś... idę. ja tam nie idę. Słuchajcie, u góry jest iPad, warto, A warto. A ja mam swojego iPa... tutaj. Ten iPad w ogóle to jest prawie większy ode mnie. Eee, no Ode mnie ee. też właśnie. Hej, Tyrkrzewu płaczesz? Eee, nie plać. Płacz. Nie to być dzieckiem. Jak to nie chcesz być dzieckiem, jest to jest super. Nubek. Możemy robić dzieci inne no. rzeczy i nie musimy się nikim przejmować. Mi się nie podobało jak małe mały. Szefajcie. No, ale teraz masz inne dzieciństwo. Temu ci się nie podobało? No bo... No bo bo, bo su, jakoś tak. Zdziwiłem się jak byłem dorosły. Dobra, to A, może wrócimy, ja zobaczymy. Nie ja się na razie tym, ci, co jest. Sigma jak no, no, to w sumie ma Ciężnicki włącz! Nie ciężnicki, nie, ja chcę sobie no, w szkole! Ja chcę zobaczyć jak to wygląda, dzisiaj w szkole, bo ja chodzę ja jeszcze chcę do przedszkola. coś innego? Nie. O, to oglądamy, proszę! O skole, o szkole! Nie, ja przebącam. Przestańcie, zepsujecie zaraz telewizor! Mówimy. Eee, zepsuł, hejtel zep Nie, to zepsuł! Yy. <noise> no zepsuj mi telewizor. Dobra, kupimy nowy dobra nie płacimy mamy jeszcze iPad, papę coś też możemy dzieci czy kupią nie dadzą mu telewizora dobra trudno coś wymyślimy a poza tym to każdy ma swojego iPada więc wszyscy możemy oglądać coś tylko co zemy ale jest jedzenie. i ciepić cie ej no właśnie Ej, co my będziemy jedli? nie mamy chyba rodziców właśnie są rodzice pićcie rodzice my mamy jakichś rodziców czy nie i nie wiem a nie jesteśmy jesteśmy tylko sami tutaj o nie jesteśmy opuszczeni dobra to musimy coś gotować sami me Dobra, dobra, idziemy uh -huh. i robimy pizzę Dobra pizza, ale ja chcę tylko ze Selem i z nie zamknął w lodówce Hej, ty Ej. bad Już Nie wpuszczaj go nie płać Elcio, ja ciebie bym nie zamknęła Byś zamarzon jak kostki lodu Wiem, ja na ciebie mogę liczyć Bo ja jestem sigma Bo Eder jest najstarszy z nas, w ogóle patrzcie on jest największy, zobacz mnie to jest największy Ja jestem, patrzcie, patrzcie Wiecie, wiecie co zrobimy? Przedstawię się do ściany i sobie od głowy odmierzymy, kto ma największy wzrost. Dobra, ja Doba. mam. Dob nie, będę ja miał najwięcej. Ja. Patrzcie, nie, prawda, bo ja. Nie ja. jestem najwyższy. Ja. Jestem jeden centymetr większy od Julki nie. Gdy nie najwyższa zwa. z Was? No dobra. Zbacz, pasuj, to jest jedna misa! Jest najwyższa misa! Na ciocio! Poczekaj, cio. bo cię próbuję wziąć, no to no żeś była wyższa od tej terapii. Aha, jesteśmy wyżsi! Nie jesteśmy wyżsi! Ej, śniada! Nie jesteśmy jest, ja ja jest, Oszukujecie! I nasi baci oszukuje! Ej, dobra, zróbmy coś do jedzenia w końcu! Weź z szafki u góry, coś, bo musimy coś zjeść. Dobra, ale. Weź coś, bierz. I nie dość się, o dobra, mam tutaj mąka. i no, jajka pizza. też. Ej, za chwilę podnieś się samką. Nie spadniemy. Nie spadniemy. Nie spadniemy. Dobra, Ej, Ego No, Nic wam nie jest. Chciałeś mnie popić. on chciał mnie popić. Nie chciałem. Nieprawda. Hejter, powiedz, że to nieprawda. Nieprawda. On nie chciał, ale, ale wysy zachowuje zachowujecie naprawdę, jak się na miejsce dzieje. Gdzie to dzieci. mleko jest wielkie, patrzcie na to. jest mnie pozbyć twoje mózgi ci twój mózg? O ty, i twój zarazem też, i razem nas wzięty też. Nieprawda, Ja jestem taki tak, duży nie. mózg, taki bum. Nieprawda, to jest nieprawda, to jest Naprawdę. kłamstwo Ale ty sam jesteś nieprawda no, to jest taki mała, i ma najmniejszy mózg po prostu Nie na jestem najwyższa, patrzcie, jest jestem na bach. lampie Ne, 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 ha, ty. I ktoś może w końcu zrobić tą pizzę, jestem głodny jak pies. Nie, nie się boję tego, bo to jest chod. I ja się boję, bo to jest golące. Luka, to, że masz na miejscu mózg, to jest prawda akurat jak to coś... jest. Uuuu, mm. grubo. Mm. Nie lubię, właśnie gotuję wam. Leć nie umiem. Idem, glass. Nie no, wracaj, ty zawsze nie. głosujesz, nie pamiętasz. Nie, nie Juka, lubię. Luka, wracaj. Ma... Nie, nie lubię. Luka, oddaj właśnie. tego iPada. Ej. Nie. Ej, a kto będzie, kto będzie rusał noza tutaj, bo musimy ukryć ciasto, a my nie możemy noza, bo my jesteśmy malutcy i nam, nam nie można to... tak i że to dla dorosłych. No to weź wideo albo e, łózką. Julka potrzebujemy pomocy, bo my Sio? nie możemy noza dotykać. No pomóż nam, bo nie będziemy głodować będziemy dzisiaj. No to to możemy... Nie wiem, nie umiem, się boję On jest taki dobra. duży ozdry. Żeby nie było, żeby nie było, wszyscy co mamy noz i będziemy wszyscy kloić, tak? Dobra. Dobra. Dobra, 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 stawajmy tu, waga. Ja się też trochę cykam, tak chcę, że. ale okej. Okay. To ja trzymam ja ja ta... tutaj, no. Ja leby co do blatu. Dobra, A my no, to stajmy na... O facecie macie rację. Dobra? No, będzie zaraz gotowe, Zaraz będzie gotowe. La Sigma, Sigma. ja patrzę. Lejny lot, X7, la Bubu. X7, mega ta! Lubimy pizze, w kształcie la Bubu, tupaj czekolet. A! Yes. Sigma! Sigma Sigma, A Aż mogę to obejrzeć TikToka teraz? Dobra, ja coś z tobą. Hej, to ty mnie oglądamy TikToka. Włóż tą pizzę do piekarnika. A my tu będziemy oglądać. No, no dobra, do do, i do pieca. O jaka fajna akcja! Ale oh my fajna. god. Ale sikła, ja chcę jeszcze sileblejnot, ja do ciebie dołączę, ok? Dobra, no to dołącz, ale ty masz chyba słabego neta Si masz Słabe not, ma słabego neta A masz lobuxy? Kto ma lobuxy? Ja mam lo ale czy nie, ja wydałam na Balbi, na taką fajną mgłę. A ja wszystko właśnie będę na sileblejnot i już też nic nie mam, będę musiał prosić rodziców, że mi kupili Hej, ten ma pizzę, dawaj nam Jujutsu mam, mam Pizza, mam pizzę, smajcie Dzięki I ty jeszcze pizze Jaki wielki kawałek! Oh my god jaki on jest wielki Już większy niż twój muśk To jest jak pizza normalnie jak jemy, nie? Właśnie, Chciałabym czuję miał normalnie całą pizzę dla siebie To jest takie wielkie, ja to niby z wszystko Ja się napchałem, a dopiero Ja się napchałem, a dopiero ktoś kulkę, ja nie lubię kulek Ja nie chcę wcale, bo ja się najadłem Ja też Ale teraz my się pobawimy, jedziemy na plac zabaw Tak, na plac zabaw Super, ale z my pojedziemy może. Możemy jechać. I no to, to możemy? Może, I... może, Ech, patrz jak, nie Patrz wiem. jak, patrz mam motol. Nie Jaki Nie, ty nie, ty gangsta. No, no wiem, nie. nie pojadę. Powiem rodzicom o tym, co ty Nie, nie mów, proszę, nie. nie mów. Dobra, weźmy sobie jakiś loweza, albo coś. Lowe, ale ja się boję na loweze. ja się ostatnio przewaliłam na loweze. No to masz hulajnogę sobie weź, weź ten hulajnogę, a ja, ja będę na loweze jechał. Ja mam tak, ale ja cię luzową. Oj, już mam ładną luzową. A ja cy zuty bo ja jestem zuty. Oj, mamy. E, to jest mi się na tym rowerze słabo jeździ. Tak, jakbym normalnie zapomniał, jak, jak, jak wcześniej e, jeździłem. Bo nie ma dodatkowych dwóch kółek, właśnie ja też się trochę wywracam. No Dobra, właśnie. Dobra, ja lady, ja nie umiem na rowerze, się psy Dobra, to ja jedźmy. Padłem, padło. Nie, padło. E, ty zasuwasz? A, Bośka. Jezu! Jesteśmy po Julie hejter Nie, co wy robicie? Oboze o święty, matko kochana wow. Julie wszystko wszystko nami dobrze? Ale, Jezus, Maria, dobrze! Ale nie boli nóżka! Oboze święty, kolanko se stawaj, stawaj, nie, nie, nic się rozdrabowała! Nic nie stało! Nic Jezu, nie stało! Nie płacz, nie płacz! Nie, mam z iPada! Nie płacz! Oj, iPad sigma na pół! Weźmy się na ręce! Bajcio, o Jezu, dobra złobaleń na nie! Nie, nie! Uniosę. Nie mnie wyzywa od stawaj, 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 Szybko, szybko idziemy, bo jak ty się, się bawić? Nie, ja z wami nie bawię, bo mnie wyzywacie No chodź mnie na ten plac zabaw, w lesie. no proszę was, no bo ja chcę na plac się, zabaw się. Być. Ja ją wezmę, ja ją wezmę, chodź na barana Dobra, weź ją. Dobra, idziemy, szybko, zasuwamy, zasuwamy. Jakieś tyś nie. Ja ty tak szybko biegasz? Szybko, ja O mój Boże, nie, no ja tak nie potrafię, bo macie za długie nogi jakieś. Joka jo się czuje pewnie jak na koniku. <grym> fajnego mam konika, a nie, nie fajnego jak Elcio. <grym> Elcio bad boy. No, nie boy. to Powiedziałaś teraz. Gdzieś się powiedz a ja powiem, że mnie wyzywasz Nie, <grym> dobra, nie kłóćmy się, bo nie było dobrze, na placu, żeby się kłócić Jedzie ja na to, ja cię tu. Na chustawkę, ja też chcę. A ja biorę kledę, narysuję klasy i będziemy zaragrać w klasy. Tu, jak wysoko. Sigma. O Jezu, a mi się w głowie. A ja zrobię Pacia, zrobię takie szalto. Uuu, wypadłeś chustawki. Hej, ten yes. Patrzcie, co ja robię. Ale Sigma, zrobiłam szalto. Ale Sigma. Luka. Nie lub tak, ci no. się stać sybda. Oui. Mam jazda, by oui. tak. Julka sch hamuj. Klasy please. gotowe, klasy gotowe. A, gdzie wypadłam. są gdzie są klasy? Tu, tu, hopsa, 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 hopsa. Juuu, fajnie, ale ładne narysowałem, co nie? Powiedzcie, że Dobra. fajne. Sigma megalapów, pięć, sześć, dzień. Ja zrobiłem pierwszy Dobra, no sypcie, Julka! Bez kolejka, sypcie. Nie, nie, grzyc na mnie. Lasa Stelli, 5 Julka nie umie liczyć. nie umie 6-7! <grym> nie egzidz na mnie, bad boy! Jakie 6-7? Co to jest 6,7? Tu jest 6-7! 6-7! 6-7! Mega, mega fajnie! Dobra, idę na zjedzanie! To ze mną to wody? pewnie nik. Jak ty, jak ty, jak ty? ja się trochę boję wody, to jedę na niej. To ja się Umiem pływać! A ja też nie, nie, nie. mogę. <grym> A ja idę tutaj! Ja, chodź tu, chodź tu! Ja nie mogę! Muszę tam wyjść! Dobra jest! Nie? Jest, yes, udało się! się o to cię? O, to też jest żyje. fajne! to! Jest, jest dobrze wszystko! O, ale Tunele! Chodźmy ja tam! tam Jesteś za niziutka O nie, dobra, ja za Dobra, biorę cię, biorę cię ze mną, chodź O, dziękuję. Chodź, tego, tego nie umiesz, chodź A tu jest fajny, taki tuneliki O, w którą stronę, ja idę tutaj, dobra ja, Nie, nie ja wiem, tu... ja też idę o, Ej, uderzyliśmy się w głowę No właśnie, bo to wszystko prowadzi w jedno miejsce Fajny ten plac zabaw jest Gdzie ty, ty poszłeś? Spadłeś? Jestem na górze teraz Ło, ja chcę, o, ja też chcę. O, ja cię kręcę w mordę jeża, patrzcie to O, tu jest, tu jesteś. I, tu tam Tylko Julka chcę. nie ogarnia. No Ejo, patrzcie, ja też tu jestem, czekajcie, muszę o, do was No dobra, dotarłeś. już. Hejka! co ja będziemy robić, bo my się już tak się, to nudzi No to może jedziemy do domu i coś tam porobimy. Na przykład, nie wiem, zabawa na poduszki baza, coś tego typu. O, baza, baza. Nie, nie, I by nie chcę fajne. do domu, ja cię zabawki, kupmy zabawki. No, ej, w sumie, dobra, możemy kupić nowe zabawki. Bo ja dostałem. Nie, wiem nie, no dobra, nie będę się może faliłaś. Tak, ale dostałem 50 zł, on mamy. Patrzcie, ja to I zostałam, ty ja zostałam tylko takie. Mało, ja zostałam 2-0. A o, jak de... zwykle nie dostałem żadnych pieniędzy. Dobra, Jurka, możemy się wymienić. Ja ci dam taki banknocik 1-0, a ty mi dasz e, 2-0, dobra? Bo nie. on jest, lepszy. Mój jest, lepszy. Nie, bo jest Mój jest Nie, bo mój jest luzowy. Mój jest luzowy. Kurde, dobra, myślałem, że mi się uda oszukać na 10 zł, ale się nie da jednak. Ejo! Chodźmy do sklepu z zabawkami. Ty! Hejter, skąd ty masz tyle kasy? Cymaj, cymaj O O, po a... Ma bogatych rodziców Ale fajnie Ja cię kręcę, ale jajca No kiedy na bogaci, ale później jednak już bankrutowali Bo Aha, im się wlałeś w O Boże, ten sklep to jest live o, le fajne. O, Ale fajne Ile ale tu jest rzeczy Ale super Patrzcie na tego bujanego konika Ale fajny Luzowe. Super on jest Luzowe. O Boże, i złote tak jak dla mnie Ale tu jest ekstra I mam balona ale fajny. Złoty balon. Ja chcę taki... Mam piłkę, piłkę, jak chcę piłkę kupić. Ja to, Ja chcę cały sklep. Ja też, kupujemy cały sklep. kupujemy cały sklep. Gdzie ja tu jest taka Ani Ja też, my chcemy sklep cały kupić. Ej, no ale my nie mamy tyle pieniążku, bo my nie mamy aż tyle. Ja mam tylko 50, Juka ma 20, to razem chyba 60 jest. Ej, ale tu nie ma żadnej obsługi, więc wezmę wszystko co chcemy uciekamy stąd. Co ty Słyszycie? chcesz zrobić? Co ty chcesz zrobić? Chcesz to ukraść naprawdę? Tak, ukradźmy i idźmy stąd szybko. Nie! Nic nie, tak ja nie to nie, nie mam, tak nie. nie można, lobby. nie robi. mama, że nie można kraść ze sklepu? Ja powiem wszystko mamie i tacie i dostaniesz lanie na tyłek na ten twój zad mały. Ja też powiem mojej Dobra, ja wezmę, ja sobie wezmę tylko jedną zec i to będzie ja taka grzechotka Ja sobie wezmę O, to ty jest też fajnie grzechotkę To jest fajne. nie, nie ściągaj ode mnie Bo my już mamy jedną grzechotkę, po co nam druga Dobra, dobra to być. mi się dać pobawić te soki. Okay? Tak, nie dam ci, no, dobra, chodźmy Ej, ja chcę tą lalkę Ja chcę to Wyślij większy ode mnie, o. ale ja to cię Dobra, ja mam pomysł, chodźmy do domu zrobimy bazę z poduszek i zrobimy y, Bitwę na poduszki i kto Wygra, to y, on wygrywa wtedy i jest królem królestwa naszego bazy, naszej poduszek. Dobra, tak. Tak, tak, zróbmy tak. A wiecie, że, a wiecie, że zrobiliśmy tak, jak chcieliśmy, ukradliśmy te wszystkie zabawki. Uciekamy szybko. Przecież ja im dałam tam papierki, znaczy nie dałam, ale dałam już. Myślisz, że ta twoja zabawka kosztowała 10 zł, No chyba ci coś boli. Nie, bo ja mam dwa zielo, a nie 10. A moja drzewotka jest epicka i nie obchodzi mnie, ile za nią zapłaciłem, bo to i tak pieniądze rodziców. Ej, co nie, jak no szybko, bo my jedziemy z busa. No to czemu zostawiliście swoje lovery? Nie, no naprawdę nie tego I mój tego. się utopił, bo ja jechałam tak sobie u Lajnogą. Ale przecież ja nie szłam, przecież ja loverem, bo ja się. Co byłam. za człowiek, co za człowiek, masakra Jesteś człowiek, znaczy nie jesteś, jesteś ufoludek. Dobra, to ja się trzymam tylko Sejterem, bo to jest mój przyjaciel tak naprawdę Lufi, piłka. Ej, nie umiem otworzyć drzwi No a, słabeus, ale słabeus, hmm. patrz Sejter na nią Jaki nubek, zamknij ja ci drzwi, drzwi, zamknij drzwi się Ja cię nie <laughs> lubię już, nie, nie lubimy ciebie już <laughs> Nie chcę cię poszczęśliwić. Julcie, malutko, mi dacie złapiekać dzwoneczkiem. Dobra, dajcie złapiekać. Ja widzę, że spuścijemy się, dobra, Fos. Sigma, lubię tak. Okej, teraz zróbmy te poduszki. Weźmy wszystkie poduszki, jakie mamy w domu, i robimy bazę. Tak, to najlepsze. Dobra, ja idę tutaj po poduszki. Patrz jaką mamy fajną bazę. Mamy bazę, ale nie wchodź na są strefy, hej, ten jest a ty nasza to jest tylko na to sobie. Dobra, a my mamy pa. telewizor w naszej strefie, e, a ty nie no, masz, znubie właśnie. No. Ty jesteś sama, jesteś nówkiem, ale super. I w końcu na, można oglądać to, co Opa, Jurka płacę w końcie. ale Nie lubię was Badbajew i głupi, Przywalę Wam tą lalką, a masz! Ta, tak, nie, walają, a maś, ma, nie, nie. Przywalę moją dziechotką, przywalę moją dziechotką, masz! A masz, a masz! Ma. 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 Wielka bitwa, to wygra ten lepszy. Nie. my wygraliśmy, Dziewcy ha, się Dziewczyn się nie pije A kto tak powiedział? że dziewczyn się, się bije, żeby e, no, e, były posłuszne Właśnie Nie, mm, nie lubię was, idę sobie od was bawię się w tym bazi głupie Słuchaj ja, ja się już zmęczyłam, ja chcę już spać Właśnie co ja też, ja się już kładę, albo dobra nie będę leżał na podłodze, bo wilkę wilka dostanę A co to wilk? Nie wiem, mama mi tak tylko mówiła, że jak będę na zimnym leżał albo siedział, to dostanę wilka A to ja nie miałam nigdy wilka. No ale ja, ja właśnie może, chyba muszę zacząć leżeć na zimny, bo ja też sobie chciałabym mieć psa. I też chcecie mieć pisa, ale ja cię nie cię mieć wilka, ja cię mieć maltańcika. Dobra, dobra, idźmy spać, bo ja jestem zmęcony. No, no, ja, ja, ja też, ale na ja idę sobie do łóżeczka ciepłego. A ty będziesz miał Dobre. pieska, oki? To się podzielić ze mną. O, dobra, super. Dobre. Mi pasuje, Dobre, dobra, dobranoc. Dobranoc Maćko nie dosięga do tego łóżka. Ej, nie widać mnie, przykliła mnie cała kołudla za duża jest. O, boże, ale się wyspało. Co się, gdzie jest Ercio? W ogóle, nie wiem, idę tam. Co to jest za baza. Wstawać! Gówniarze, wstawać! Jezus, to jest, Maria. Co jest grane? Czemu wyśpicie hater na stole, a ty na ziemi? Ty, ty, co to jest za baza z poduszczek? Ej, to nie był sen? Ale co mam się zaraz, śniło? Zaraz, zaraz, zaraz. Mi się śniło, że my się cofnęliśmy w czasie przez na takie epickie zegarek i zostaliśmy dziećmi na 24 godziny. Mi się godziny. śniło to samo, no to na pewno to nie był sen. A to Jakim cudem mogliście mieć taki sen jak ja? Co jest? Ej, to chyba nie co? był sen. To my chyba naprawdę byliśmy dziećmi. Ej, to jest naprawdę mega mocne. ale fajnie. Ej, szczerze, lepiej jest być dzieckiem chyba niż dorosłym, że to był epicki dzień. No to było super! Tylko się za chwilę kłóciliśmy. E, no, trudno. No, w, sumie, w sumie tak, w sumie mazację. Jezło, <noise> to by tak zostało? No, <noise> Nie no, o, ale przecież. Wy, wyraźnie mówimy, wyraźnie mówimy. No i z No sygma. na szczęście tak. Dobra, a wam dziękujemy widzowie za oglądanie. Pamiętajcie, zostawcie subika z dzwoneczkiem, łapkę w górę i widzimy się jutro. Bajo!